Halo, halo, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Imigracji, gdzie poruszamy tematy związane z imigracją do U S A, z przeprowadzką rodzinną i biznesową. Jest ze mną ekspertka, mecenas Ilona Szymkowicz. Dzień dobry, Ilona.
Hej, hej, dzień dobry, hej Agnieszka.
Jednym z elementów, e, e, przeprowadzania się do U S A lub też inwestowania w U S A, o który zahaczają Twoi klienci, jest, e, kupno nieruchomości. I wydaje się być prosta sprawa, mam pieniądze, kupuję mieszkanie lub mieszkania lub dom, e, lub inną nieruchomość. E, natomiast często słyszę, jak w rozmowie z klientami odradzasz kupno, e, pod własnym nazwiskiem, czyli jeśli nie na własne nazwisko, to na czyje? <laughs> I dlaczego?
Oh my gosh, doradzam. Zazwyczaj to ja się od klientów doradza, dowiaduję po fakcie, że już kupili kilka apartamentów na swoje imię i mi oczy wychodzą. Mówię, Boże, dlaczego? Nie, nie, trzeba to zmienić. E, jeśli nie na swoje imię, no to na firmę, czyli w L L C zazwyczaj, no bo L L C to jest taka najpopularniejsza struktura, e, tak zwana Real Estate Holding L L C, czyli L L C, która jest po prostu właścicielem nieruchomości. E, zamiast na swoje imię, to na firmę.
Mhm.
Kupujemy w firmę e, nieruchomość. E, tak, dlaczego? Ja, to nie, to nie dotyczy każdej nieruchomości.
Dlaczego?
Okay? Jeżeli chcesz sobie kupić dom, w którym ty będziesz sobie mieszkał um, na Florydzie, okej, kupuj na swoje imię.
Mhm.
E, aczkolwiek tutaj, e, tutaj skupiamy się nad nieruchomościami, które są naszą inwestycją. Czyli chcemy sobie kupić kilka apartamentów, kilka domów, whatever, które chcemy um, wyrentować, wynająć, um, pod inwestycje je kupujemy, ok? Dobrze.
Tak, zrozumiałam, wyremontować na w pierwszym wynająć.
Wyremontować, wyrentować, wyrentować, albo, albo nawet, i, i to też jest dobry point, wyremontować też, remontujemy, robimy flipy, czyli yy, po prostu kupujemy taką inwestycję krótkotrwałą, to znaczy szybką, yy, kupowanie, yy, wynajmowanie, przepraszam, yy, remontowanie i sprzedaż, flipa robimy, to wtedy też jak najbardziej, ojej, tylko i wyłącznie w L L C, nie pod imię, nie na swoje imię prywatne.
Rozumiem, rozumiem. Mhm. Dlaczego? Dlaczego nie na własne imię? Dlaczego na firmę?
Dobra, przede wszystkim, przede wszystkim to jest taki numer jeden, dla mnie przynajmniej, no bo ja jestem oprócz bycia adwokatem imigracyjnym, też zajmuję się odszkodowaniami z wypadków, czyli tak zwanymi personal injury claims, odszkodowania od ubezpieczalni za wypadki, które wydarzyły się z, z czyjejś winy.
Mhm.
No i <laughs> doskonale zdaję sobie sprawę z tego, ile pozwów cywilnych zdarza się w U S A też właśnie przeciwko właścicielom nieruchomości i zaraz do tego wrócę, ale numer jeden, dlaczego? Dlatego, że jeżeli ciebie pozwą, ten, ten twój tenant, ten twój wynajmujący, czy nawet ten kontraktor, który ci remontował dom, czy nawet ten listonosz, który, który doręczył może nawet tobie gdzieś tam twojemu osobie, która ciebie wynajmuje coś i coś się wydarzyło w tym domu, tak, to wtedy odpowiadasz swoim majątkiem osobistym. Jeżeli masz nieruchomość na firmę w L L C, odpowiadasz tylko do wartości tej firmy, czyli do wartości tej L L C. I tutaj od razu już powtórzę, że jeżeli kupujemy cztery, pięć, sześć, siedem nieruchomości, to każda powinna być w osobnej L L C. Czyli nie zakładamy jednej firmy, nie kupujemy w nią teraz dziesięć apartamentów, tylko na każdy apartament ja uważam, że powinna być założona osobna L L C. Prosta sprawa, założenie L L C, więc to nie jest jakiś, e, jakiś crazy project. E, ze względu na odpowiedzialność.
Nie mnożymy, nie mnożymy w ten sposób formalności i kosztów, no, mm, zakładając trzy firmy pod trzy mieszkania.
Tak, ale to jak najbardziej, bo to jest drugi cel, dlaczego to robimy, czyli podatkowy. Jak najbardziej chcemy rozdzielić te koszta i te dochody, ponieważ jeżeli teraz wynajmujemy tą nieruchomość, no to firma ma dochód, ma dochód z rentu, ma wydatki, więc jak najbardziej właśnie, żeby um, mieć porządek w księgowości, chcemy właśnie sobie to oddzielić.
Okej.
Każda nieruchomość, ile zarabia i jakie miała wydatki.
Mhm.
I tutaj też to jest ważne, ponieważ w firmę możemy sobie też koszta wrzucać, koszta, które dotyczą obsługi tej nieruchomości później, czy jakichkolwiek napraw, więc ze względów podatkowych, i to jest drugi właśnie powód, dlaczego chcemy kupić tą inwestycję swoją w, w fir-, na firmę, a nie na imię prywatne, są właśnie benefity podatkowe przede wszystkim. Możemy sobie to fajnie później z księgowym uregulować i pewne rzeczy odpisać od takiego dochodu, takiej L L C, która, która jest właścicielem mieszkania, które jest wynajmowane. I trzeci powód jest to też często, choć to już tak bym powiedziała bardziej jest takie personalna preferencja osoby, ale jest to um, ukrycie własności tej, tej L L C, kto jest właścicielem, tak? Już teraz, jeżeli jesteś, nie wiem, Jan Kowalski, to jeżeli um, właścicielem tej nieruchomości jest um, Real Estate Miami L L C, to już twoje imię nie widnieje jako właściciel tego domu, więc ze względu na prywatność.
Okej, a z poprzedniego odcinku o tym, jak zakładać firmę, wiemy, że y, nawet z, te, z dokumentów rejestracyjnych firmy nie do końca można się domyślić, kto jest właścicielem, a zatem pełna anonimowość.
Dokładnie. To, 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 to zależy od stanu, tak. Są stany, w których można to zupełnie ukryć, ale też są um, pewne jeszcze kombinacje, które też mogą to fajnie poukrywać, bo y, możesz być właścicielem firmy, który, która jest właścicielem innej firmy i, i tworzyć takie, no, taką drabinę L L C też, y, żeby to gdzieś y, nie było od, od razu widoczne.
Aha. Dobra. Dobrze, brzmi y, jak dosyć dużo zachodu. Czy to naprawdę um, nie mówimy o jakichś ekstremalnych przypadkach, czy, czy myślisz, że mówimy przed realnym zagrożeniem?
Nie, nie, nie. Prosta Prosta bardzo sprawa to jest zarejestrowanie L L C. Prosty proces. Każda firma, która jest zarejestrowana, musi mieć wyrobiony osobny E I N number, więc no, musimy tutaj przeprowadzić tą rejestrację.
Mhm.
Oczywiście masz od tego adwokata bądź księgowego, który to tobie robi. To nie jest jakiś kosztowny proces odnawiania rejestracji takiej L L C w zależności od stanu. Trzeba roczną opłatę rejestracyjną uiścić, aby podtrzymywać aktywność, ważność tej L L C. Zazwyczaj jest to opłata między sto dwadzieścia pięć dolarów na przykład na Florydzie, jedna z niższych opłat, do kilkuset dolarów w innych stanach, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset w Kalifornii chyba najdrożej.
No,
No w każdym razie nie jest to proces problemowy, żeby to odnowić, trzeba tylko taką opłatę uiścić rocznie, żeby odnowić rejestrację L L C.
okej, okej.
Aczkolwiek nieskomplikowany proces, proces administracyjny łatwy do przeprowadzenia dla adwokata korporacyjnego bądź księgowego, bądź nawet ciebie samego. I dlaczego to nie jest, to nie jest crazy pomysł?
No właśnie.
Dlatego, że no przede wszystkim to jest ta odpowiedzialność prawna. Słuchaj, to jest twój biznes, to jest twój biznes, kupujesz ten unit za, nie wiem, trzysta tysięcy dolarów, żeby go wynająć komu?
Mhm.
Nie wiesz komu. No robisz jakiś screening, jakiś background check, komu wynajmujesz, ale masz tego tenanta, nie wiesz, co to jest za osoba. No i teraz powiedzmy, ty jako um, właściciel nieruchomości masz pewne obowiązki, żeby um, robić cykliczne sprawdzenie, powiedzmy, stanu tej nieruchomości, czy tam nie ma jakiegoś problemu, że coś metalowego wystaje z podłogi, co jest obowiązkiem twoim, żebyś, nie wiem, to naprawił, ok?
Stanu. Mhm.
I jeżeli są pewne zaniedbania właściciela, który tej nieruchomości po prostu nie sprawdza, coś się wydarzy, nie wiem, coś spadnie, coś poważnego się wydarzy, co jest, nie wiem, twoim, co jest powiedzmy w twoją winą, bo na przykład masz domek w górach, kupiłeś sobie w Lake Tahoe domek wakacyjny, który wynajmujesz na short term rental, na Airbnb, whatever, gdzieś tam na jakichś stronkach internetowych, Booking.
Okej.
I masz na przykład schodki do tego domku Airbnb. No i wiadomo, z czasem psują się rzeczy, unikają pewnej erozji te drewniane schodki.
Mhm.
No i ten schodek po prostu gdzieś tam się odczepił i twój, osoba, która jest przez ciebie zaproszona, żeby zostać, tak jako osoba, która wynajmuje twój domek, po prostu chodzi po schodach, nagle schody runą, no i co, ta osoba sobie złamie kręgosłup.
Łamie nogę.
No to są, to są sprawy, opieka medyczna jest bardzo droga w U S A, to są sprawy rzędu setek tysięcy dolarów, a nie daj Bóg uderzy się w głowę, nie daj Bóg umrze.
O, okej.
Ta osoba albo jej rodzina przyjdzie i założy ci sprawę za odszkodowanie, za personal injury case. I oczywiście powinieneś mieć ubezpieczenie. Każdy powinien mieć ubezpieczenie na to mieszkanie i to ubezpieczenie ciebie chroni. Ta ubezpieczalnia będzie ciebie broniła w tym procesie cywilnym, aczkolwiek ubezpieczenie jest do danej kwoty. Powiedzmy, masz ubezpieczenie na sto tysięcy czy na pięćset tysięcy dolarów. Nie wiem, może na milion dolarów. Czasem się zdarza tak, że ubezpieczalnia po prostu nie wypłaci tego odszkodowania, będzie się kłóciła aż do momentu, gdy ta sprawa pójdzie do trial, rozprawy sądowej i nadal się nie zakończy ugodą, nadal będą się sprzeczać i yy, yy, ława przysięgłych wyda wyrok przeciwko tobie. Po prostu przegrasz sprawę i dostaniesz werdykt na dwa miliony dolarów, yy, które będziesz musiał teraz zapłacić. I to ty personalnie zostaniesz pozwany, jeżeli dom jest na ciebie. Jeżeli dom masz na firmę, to może, może tylko i wyłącznie twoja firma zostać pozwana. Nie mogą ciebie personalnie pod twoim prywatnym imieniem pozna-, pozwać. Więc teraz odpowiadasz tylko do majątku tego, tej firmy, czyli tego jednego domu, której, którego ta firma jest właścicielem. I taki adwokat, taki adwokat, który to widzi, oczywiście, jeżeli ty jesteś, nie wiem, masz bardzo dużo assets, jesteś bogatą osobą, może nawet publiczną i ta osoba widzi, że może od ciebie, ten adwokat widzi, że ty masz majątek, więc będzie na pewno ciągnął tą sprawę dłużej, nie będzie się tak łatwo dogadywał, niż jak widzi, że to jest dom na firmę i tylko i wyłącznie ta firma jest właścicielem tego jednego domu.
Okej, czyli unikasz. Mhm.
Oni wiedzą, że mają tutaj teraz limitowane assets, które i kwotę, którą mogą otrzymać w tej rozprawie. Także to jest też po to, żeby za bardzo nie chcieli się z tobą później kłócić w tej rozprawie sądowej.
No i przede wszystkim nikt nie chce być personalnie pozwany.
Rozumiem.
Ty masz swój majątek, masz swoje oszczędności na koncie bankowym, masz swoje, masz swój dom rodzinny. Dlaczego miałbyś odpowiadać swoją, swoją personalną, swoim personalnym majątkiem później w takiej rozprawie sądowej, bo coś się wydarzy? I takich wypadków jest mnóstwo. Ja tutaj dałam historię o wchodzeniu po schodkach, gdzie schodki runęły, ale oczywiście może być gość, który był zaproszony, któremu coś się wydarzyło, który odwiedzał twojego tenanta i po prostu coś było w domu, co ty powinieneś był naprawić. Może nawet twój tenant ci pisał, może pisał twojemu property manager, który, komuś, kto ci menadżeruje ten dom. Pisał, hej, to, to nie działa, to jest zepsute, to, to, tamto, a twój property manager ci tego nie przekazał. Guess what? Ty będziesz odpowiedzialny za to, jeżeli to spowoduje szkodę komuś, kto w tym domu mieszka, albo komuś, kto był do tego domu zaproszony.
Okej, już rozumiem, czyli generalnie potencjalnie drobna, błaha rzecz, nie wiem, zwarcie e, instalacji elektrycznej, cokolwiek, może się zakończyć tragedią życiową i rodzinną dla, dla ciebie, bo może i twoje dzieci odziedziczą twoje długi później, tak? Jak rozumiem, e, a, dro- a zwykłym przepisaniem e, nieruchomości na L L C można, można tego uniknąć.
No i a nie daj Bóg, nie odnowisz ubezpieczenia, wiesz, czasem po prostu ta karta ci nie przejdzie za ubezpieczenie.
E,
Okaże się, że coś właśnie się w, tej, w tym momencie wydarzy w, w twoim mieszkaniu. No i nagle nie masz ubezpieczenia, to jest jeszcze gorzej.
Czyli jeśli <laughs> ktoś ma teraz obecnie, kto nas słucha, te nieruchomości jeszcze na swoje nazwisko, nie jest za późno, może e, zmienić tą własność, przepisać na firmę.
Tak, jak najbardziej. Przez tak zwany quit claim deed można e, przypisać, e, przekazać, przenieść e, własność nieruchomości z imienia swojego na imię, na, na, na firmę. Często właśnie też unikamy nawet pewnych opłat, jeżeli to my jesteśmy właścicielami i później tej nieruchomości i też tej firmy, na którą przynosimy, też w wielu stanach jesteśmy zwolnieni z, z dodatkowych opłat, które normalnie w takim procesie występują.
Okej, a czy to może ktoś, e, można zrobić to zdalnie, bo jeśli ktoś jest w Polsce, mieszka i po prostu jest właścicielem nieruchomości w U S A, które wynajmuje, może zdalnie założyć firmę i poprzepisywać na amerykańską firmę te nieruchomości, czy na przykład na swoją polską? Jak to zrobić?
Tak, tak. No, <laughs> doradzałabym na firmę amerykańską, nie na firmę polską i tak jak najbardziej może to zrobić. Dokumenty muszą być notarialnie podpisane, ale jest proces, że można to też zrobić za granicą albo podpisać nawet notarialnie przez internet. To jest w sumie najszybsza droga.
Okej, czyli taka mała, mała rzecz, a może naprawdę zmienić bieg, bieg zdarzeń. Czy jeszcze coś, na co powinniśmy uważać, kupując nieruchomość w U S A?
<laughs> Wiele rzeczy, wiele rzeczy. Kupujemy ją najlepiej przez title company, żebyśmy wiedzieli, że nie ma żadnych obciążeń, ale to już jest w ogóle zupełnie, zupełnie inny temat real estate'owy.
Inny odcinek o tym.
Ja tutaj myślę, że to jest właśnie ważne, żeby w momencie, gdy już zakupujemy nieruchomość, rozważyć to, żeby ją od razu już kupić na firmę, żeby później uniknąć tego procesu przenoszenia, no i dodatkowych kosztów jakby za tym nie było, które z tym idą. Nie są to jakieś wielkie koszta, ale, ale wiadomo, dodatkowy proces, dodatkowy headache, więc najlepiej od razu kupić firmę i, i mieć to załatwione.
Super, dziękujemy Ci bardzo za ten life hack i zapraszamy do oglądania pozostałych odcinków, z których też możecie się dowiedzieć dużo ciekawostek. Dzięki, Ilona.
Dzięki, dzięki.